Czekaj, idzie.
Idzie, idzie.
Idzie, jesteśmy tutaj w Sobieszewie, na Wyspie Sobieszewskiej, zlot yy, Wyspa Skarbów, organizatorzy. Co tu szukamy?
Szukamy zabytków związanych z działalnością ludzi, z działalnością chyba też wojskowości na tym rejonie. No i organizujemy cyklicznie raz do roku, z reguły na późną jesień, takie poszukiwania, więc, więc zapraszam wszystkich, więc
Co się nam udało znaleźć już?
Udało nam się znaleźć kilka odznak, znaczy fragmentów odznak niemieckich. W ubiegłej edycji znaleźliśmy karabin, który zabezpieczyła Komenda Policji, Miejska Policja, Miejska Komenda Policji w Gdańsku. Liczymy, że w tym roku, w tej edycji uda nam się znaleźć jeszcze jakieś zabytki techniki militarnej lub pozostałości działalności tutaj ludzkiej.
Yy, dużo uczestników bierze udział?
Myślę, że w porównaniu z ubiegłymi edycjami frekwencja jest znacznie większa i liczymy na to, że będzie się to rozwijało wraz z kolejnymi edycjami. Można sobie przejrzeć zdjęcia u nas na stronie naszej fundacji. Zapraszamy wszystkich na fanpage Fundacji Recupero. Tam można śledzić na bieżąco nasze działania. Polecam każdemu młodemu człowiekowi wziąć udział choć raz w takim.
No starszemu też.
Starszemu też, oczywiście.
jak najbardziej.
Emeryci też mile widziani.
Żeby odskoczyć od codziennych obowiązków i zobaczyć, jak to jest. Poczuć się tak jakby.
No, ale mieliście chyba i tak limit uczestników.
Limit był, tak, jeśli chodzi o ogarnięcie całego tematu i nie żebyśmy staraliśmy się e, nawiązać kontakt z zaufanymi ludźmi przede wszystkim, a próbowaliśmy kiedyś zrobić, to mieliśmy aż tyle zgłoszeń, że po prostu musieliśmy zrezygnować, bo jeżeli dostałem pięćset, pięćset zgłoszeń chętnych, no to dla mnie to jest nie, nie do ogarnięcia na chwilę obecną.
Za dobra reklama była.
Za dobra reklama była, może nie, może taka ciekawość.
<laughs> Albo teren przyciąga.
Teren przyciąga, dzisiaj jesteśmy pod terenem, tak, dzisiaj jesteśmy pod terenem Forsterówki, więc
Legenda. No wczoraj okolica tej byłej jednostki
Byłej, byłej bazy rakietowej.
tak, wczoraj w bazy rakietowej w
rakietowej.
Byłej bazy
Gdańsku na Wyspie Sobieszewskiej, więc no, w tamtym, w rok w tamtym wyszedł karabin Mannlichera, więc myśleliśmy, że coś tam jeszcze zalega przy takiej ilości, wiadomo, więc to pierwsza wojna, pierwsza wojna, tak, no ale wiadomo, że w pierwszej, w drugiej wojnie, czy używali też, jeśli sprzęt był sprawny, to był
No, Mannlichera to nie pierwsza wojna? Jakieś pozostałości? No tak, tak.
Demobilu.
używany i w drugiej. Więc, więc no taka ciekawostka przede wszystkim. Nie?
No, powoli wszyscy się tu szykują już.
Czy pogoda dopisuje,
Jeszcze do, dojeżdżają. Dzisiaj, dzisiaj trochę mniej uczestników. Wczoraj, kurczę, więcej nas tu było.
że przestraszyli się pogody, bo <laughs> miało
Pogody.
No rano padało, padało, ale już słoneczko zaczyna przebijać, także kończymy transmisję.
dzisiaj padać, ale dzisiaj jest... Pozdrawiamy, zapraszamy do śledzenia naszych działalności.
Łódzka ekipa. <laughs>
O, cieszymy się, że
Na, nasza delegacja. Co tam nasza delegacja nawija?
Nasze trole. <laughs> No co, nic nie powiedzą. A ty gdzie się tu chowasz za mną? Dobra, kończymy.